Kolędzie kto tu będzie, każdy się ucieszy. Kto ma jakieś dary, niech chętnie pospieszy dać dary z tej miary dla Pana małego, by zdobyć po śmierci zbawienia wiecznego. Były stare kolędy, były pastorałki, które dzisiaj zanikły już. A to ocalić jednak od zapomnienia. Jak kolędowaliśmy do pasterki, to szło się na psoty po pasterce, ale te psoty to niektóre były niesmaczne, bo <laughs> jak wyciągali tam wóz gdzieś, czy sanie komuś, ktoś musiał potem w Boże Narodzenie szukać, a jeszcze ciekawe, jak wychodzili na dach i komin zatkali szybą. To było, no, zapaliło się, a tu dym nie odchodzi. Wychodzić znowu na dach. To były niesmaczne psoty, ale to były psoty. Dnia jednego o północy, gdym zasnął w ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej budy słońce świeciło. I jeszcze były w domu słomy. Przynosili wiązkę słomy i na tych słomach się my tarzali, tam my leżeli. Takie były zwyczaje, co ja pamiętam. Boże Narodzenie nie wolno się było nawet czesać. Trzeba było, bo były krowy, były świnie, konie, trzeba było przygotować wszystko na 2 dni świąt. Narżnąć sieczki, nanosić wody, siana ściągnąć ze strychu, buraki przynieść z piwnicy. To trzeba było, bo nie wolno było. W Boże Narodzenie to było święto. Nie wolno było pracować. Gwiazdeczko, coś świeciła nad stajenką tam, powiedz, że gwiazdko miła, powiedz, gwiazdko, nam, ktoć mleczne wskazał drogi, żeś przebyła świat i przed Boży tron ubogi mędrcom słała ślad.